Grazie.
Cześć, z tej strony Mateusz, a to Studio Analogowe i tak, od dzisiaj będziemy robić na kanale vloga. Plan był taki, że do Bari, bo jesteśmy w Bari, zabrałem Canoneta, czyli mój nieodłączny aparat. Odgrzebałem Lubitela, w sumie przypomniałem sobie o nim trochę, robiąc odcinek o aparatach do stówki dla was wcześniej i pomyślałem, że właściwie to chyba nie wiem, czemu ja nim w ogóle nie robię zdjęć ostatnio, więc zabrałem Lubitela, troszkę rolek Fuji i w ogóle pierwszy raz będę robił chyba jedną rolkę slajdów, bo wziąłem też rolkę Provi i nie mam pojęcia w sumie, czy mi coś z tego wyjdzie, ale zobaczymy. Więc trochę zdjęć już powstało, ale dużo jeszcze jest do zrobienia, bo dzisiaj będziemy jeździć do okolicznych miasteczek i tam w ogóle jest podobno super, więc zobaczymy.
Nie, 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 nie.
Lubitel to jest w ogóle świetne narzędzie. To jest stosunkowo tani aparat, który naprawdę, naprawdę, naprawdę robi świetne zdjęcia. To jest w sumie dziwne, bo to jest aparat lomo, czyli powinien się w sumie kojarzyć z taką stylistyką bardzo low-fi. To jest jakby jeden chyba z moich ulubionych, albo w ogóle ulubiony aparat, jeśli chodzi o samą obsługę i samo robienie zdjęć, bo wszystko bazuje, tak jak zresztą w wielu takich starych dwuobiektywowych aparatach, na takich maleńkich naciągach, które mi się kojarzą w sumie ze starym zegarkiem i to jest przecudowna sprawa. Wszystko tam jakby się ustawia takimi małymi języczkami przy obiektywie, ale głównie chyba jednak będziemy bazować na Canonecie, bo to jest super mały, wygodny, dalmierzowy aparacik, który po prostu pokochałem, jak go tylko kupiłem i praktycznie staram się z nim nie rozstawać, więc zobaczymy, co wyjdzie.
Ogromna.
Ładna. Powiedz, gdzie jesteśmy?
Witajcie, pani. Nie wiem, szczerze mówiąc, w sklepie jaki...
W Bari jesteśmy.
Aha, <laughs> w tym sensie. Jesteśmy w Bari. W włoskim, nie na Bali, tylko w Bari.
Ani nie na Bari.
Ani nie na Bari, tylko w Bari. Musiałam się zastanowić.
Bari.
W Bari.
Pani myśli, że jesteśmy obłąkani. Tyle razy powiedzieliśmy Bari, że pewnie się obawia o nasze zdrowie psychiczne.
A jeśli chodzi jeszcze o filmy, które ze sobą zabrałem, to trochę zdradzam własne przekonania, bo wziąłem kilka takich filmów bardziej profesjonalnych. To znaczy do Lubitela wziąłem dwie rolki Fuji 400 Pro i jedną rolkę Provi. W Canonecie zacząłem od rolki Ektara. To jest moim zdaniem chyba najfajniejszy film kolorowy, jeżeli nie brać pod uwagę potrzeby wyższej czułości, bo on ma ISO 100. Więc on super się nadaje tutaj, gdzie jest bardzo, bardzo, bardzo dużo światła. Daje takie kolory, które trochę właśnie podobne są do slajdów i są bardzo mocno nasycone. Tam jest masa tego koloru. Gdyby tylko nie fakt, że ja raczej na 400 zazwyczaj pracuję, to chyba to by był mój główny film, bo przy nim rzeczywiście mam poczucie, że wiem, za co dopłacam do profesjonalnego filmu, a czasem w sumie nie mam takiego poczucia. Przy Ektarze to jest miazga absolutnie. Więc mam rolkę Ektara, a dalej to już będą Ultramaxy i być może, kto wie, parę czarno-białych zdjęć na T-Maxie, ale to zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jesteśmy w Polignano a Mare i to jest chyba czas, żeby wyciągnąć Lubitela. Pierwszy raz w życiu właśnie będę robił foty na slajdach, ale właściwie to nie pierwszy, bo zdarzyło mi się już zepsuć dwie rolki, może tym razem się uda nie zepsuć. Tylko muszę użyć super mało profesjonalnej aplikacji w smartfonie, żeby zobaczyć, jak w ogóle ustawić ekspozycję. Bo slajdy są takie, że jak się skopie ekspozycję, to jest koniec. Podobno. Provia ma ISO 100, więc jak mierzycie światło, czy to jest światłomierz profesjonalny, czy wbudowany w aparat, czy aplikacja w telefonie. Ja akurat używam aplikacji Lux i mega ją polecam, bo jest super przyjazna. Nie jest to profesjonalne narzędzie, ale w sumie w miarę wystarcza. To zawsze mierzcie światło w zacienionej części. Nie sprawdzajcie, na przykład nie ustawiajcie ekspozycji na niebo albo na jakieś szczególnie mocno oświetlone fragmenty, tylko zawsze na to, co jest w cieniu, bo film w przeciwieństwie do cyfry lubi światło, nienawidzi braku tego światła. W cyfrze jest troszkę na odwrót. W momencie, kiedy przepalimy zdjęcie lub nagranie wideo, to już informacje są nie do odzyskania, a w filmie jest dokładnie na odwrót. Ze świateł właśnie jesteśmy w stanie o kilka działek ekspozycji spokojnie odzyskać informacje, a w cieniach jak coś się nie zarejestruje, to już jest koniec.
Ta woda jest przerąbana. Jest przepiękna.
Kamil promuje Off Festival. <laughs> Fajne?
Fajne, podobają mi się. Nie podoba mi się mój ryj, ale to już...
Świetnie ci się włosy układają, muszę powiedzieć, wiesz?
Dziękuję bardzo. W Krakowie w tramwaju układają mi się tak samo i nie stoję na wietrze, więc przynajmniej tutaj jest to jakieś tam uzasadnione.
No. To oto autko. To jest moja ostatnia klatka Prowi i nie mam już Prowi.
Tu się robi zdjęcie, a tu się przewija. A tu jak chcesz, możesz mieć lampę, ale tutaj to się nie przydaje.
No pięknie.
To wszystko. Tego wszystkiego nauczył mnie mój przyjaciel Kamil Krabut.
Że co?
Witam.
To jest tutaj Minolta, model AF, pauza E. I robi się zdjęcie tak, otwiera się to i naciska się tu. To wszystko.
Przenieśliśmy się do Monopoli. Ektar już jest wystrzelany, Provia jest już wystrzelana, w związku z czym w Canonecie jest teraz Ultramax, a w Lubitelu jest Fuji 400 Pro.
Jeszcze miętowa wespa.
Wszystko naraz.
Upsi, czekaj, to myjemy ją.
Doskonałe.
Kupić karty Multisport.
Jakby to powiedzieć, Monopoli to na razie nie wydaje się najbardziej inspirujące fotograficznie miasto, w jakim byłem, choć jest tu przepięknie, ale coś mi nie siedzi.
A few moments later.
Jest tu pięknie, wszystko jest białe i co wychodzę za róg jakiejś ulicy, to widzę normalnie fotkę gotową. Poszliśmy na początku chyba jakoś źle, bo na początku było zupełnie nieinspirująco, a tutaj jest w ogóle miazga.
Ja mam taki jeden największy problem ze street photo, że strasznie nie lubię robić zdjęć ludziom, jak wiedzą, że im robię zdjęcie, bo wtedy te zdjęcia jakoś wychodzą nie tak, jakbym chciał. Ale czasem to jednak mam poczucie, że powinienem zapytać o zgodę. I czasem się udaje, a czasem właśnie, kurde, trzeba zrobić z ukrycia i się nie przyznawać. Ja do końca nie wiem, jak to jest, ale... Powiedz mi, czy jak robię ludziom zdjęcia obcym na ulicy, to powinienem ich pytać o zgodę, czy nie?
No nie wiem właśnie, nie do końca myślę, że to jest nierozwikłane. Nie no, ja bym robiła. A co to?
A jak ktoś potem powie nie, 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 nie można było tego zrobić?
No to pójdziesz do sądu i powiesz, że zrobiłem panu zdjęcie, bo ma pan najpiękniejszą twarz na świecie.
Nie wiem, ja czuję, że jak jest sytuacja, kiedy chcę mieć portret osoby, bo wygląda tak, że chciałbym mieć na przykład jej portret, to pytam, a jak jest sytuacja, która jest nie do powtórzenia albo bez sensu byłoby jakby zaburzanie jej przez pytanie, no to robię. No bo może na przykład może nie zdążysz, tak jak panowie, trzej panowie na stołku. Ja zdążyłem, ty nie zdążyłeś. <laughs> Nie, bo nie mam pojęcia tak naprawdę, jak to działa z takimi rzeczami.
Hello. Czyli wali cię to ogólnie.
Trochę mnie to wali, a trochę mam tak, że czuję, że jakby ktoś chciał mi na przykład spuścić łomot, bo zrobiłem mu zdjęcie, to bym umiał z tego wybrnąć. W sensie, o może tak, że nie robię zdjęć ludziom, którzy są z wyglądu niebezpieczni.
<laughs>
W sumie nie robiłam zdjęcia ludziom, tylko robiłam zdjęcia raczej widokowi.
Aha.
I dlatego, ale w sumie się wstydzę robić zdjęcia ludziom.
Aha.
Ale jak widzę, jak Kamil na przykład robi zdjęcia ludziom, to oni się cieszą. Przynajmniej tutaj. Nie wiem, jak w Polsce.
W Polsce się tak nie cieszą.
No, tak myślałam.
Kochani, sytuacja wygląda tak, że zaraz zajdzie słońce i ja ani nie wziąłem sobie super wysokoczułych filmów, ani lampy błyskowej, więc chyba trzeba kończyć na dzisiaj i iść się nażreć pysznego jedzonka, ale są jeszcze dwie rolki do zrobienia i cały jeden dzień chodzenia, także widzimy się jutro. Jest tak, że przyjechaliśmy do Alberobello, które jest piękne i wszyscy mówią, że jest piękne, ale troszkę się tu czujemy jak na Krupówkach i w ogóle by fotograficznie to musielibyśmy być o bardzo dobrej porze dnia, żeby było ładne światło. Trzeba byłoby wyczaić po prostu jedną czadową miejscówkę i zrobić jakieś widoczki, bo ogólnie jakby to, co tu jest interesujące, to są takie domki i wygląda to tak jak za mną. Nie wiem, czy to widać. I jest ich tu pełno i w sumie jest to bardzo klimatyczne, tylko jakby są tu sami turyści i jest trochę bez sensu pod tym względem, więc Więc ogólnie to sobie się tu wyobrażam ze slajdami, z jakimś naprawdę fajnym średnim formatem, żeby porobić fajne krajobrazy, ale pod street, takie jak lubię, to nie. To nie jest dobre miejsce. Jak oceniasz to miejsce, Olga?
No fajnie. Ładne. Ładne, takie dziwne, tylko nie wiem, gdzie mam. Nie wiem, gdzie mam.
Kiniu, jak oceniasz to miejsce?
Mi się bardzo podoba tutaj i jest trochę za dużo ludzi, ale w sumie nie dziwi mnie to w ogóle. No, bardzo mi się podoba.
Ile zdjęć zrobiłyście tu?
4, 0.
Okej. Kamil, ile zrobiłeś zdjęć Alberobello jak dotąd?
Trzy takie same.
Dobra, nie ma aż takiego dramatu. Poszliśmy w boczną uliczkę i było chyba kilka spoko fotek, także ogólnie jest tu przepięknie, tylko po prostu, no wiecie, jest tak, nie? Jedziemy se dalej.
Ale fajna, fajna knajpa.
Olka, a ty wiesz coś o tym miejscu, żeby powiedzieć, czy nic?
Nie wiem, już jest okrągłe.
Następna miejscówka, w której jesteśmy, to jest Loco Rotondo i wiemy o niej na razie tyle, że samo centrum jest na planie koła i że jest tu ślicznie. A jakie tu zdjęcia wyjdą, to się przekonamy dopiero, bo właściwie dopiero przyjechaliśmy. Ale wygląda, kurczę, obiecująco. Ale jest strasznie, strasznie mało ludzi tutaj i ciężko jest o fajną fotę, bo bez ludzi tutaj jakby nie mają te foty za bardzo charakteru. Jest po prostu pusto. I są na przykład takie ładne obrazki. Tylko że nikogo tu nie ma. Już mi jedna pani uciekła, byłaby super fota, ale nie zdążyłem. Skończyliśmy tam, gdzie wczoraj, czyli w
Monopoli.
Monopoli, co jest w ogóle najfajniejszym miasteczkiem w okolicach Bari. I wczoraj wyszły tam chyba super zdjęcia i dzisiaj jeszcze zrobiliśmy więcej super zdjęć.
Serio są podzielone.
Ale która jest twoja ulubiona?
I ogólnie to chyba to jest najfajniejsze miejsce, żeby się wybrać, jak się jest w Bari.
Monopoli, ale strasznie zjebaliście Alberobello.
Więc po prostu zaczynamy tu, gdzie kończyliśmy.
Ja...
Jakby konkluzja jest taka, że tutaj warto przyjechać, żeby robić zdjęcia. Ja tutaj naprawdę miałem po prostu super opcję na street photo.
Wiedzą, że w cieniu na
Monopoli jest naszym numerem 1.
My to byśmy sobie namalowali tam.
No ja tą babę z trzema psami na tyłkach.
Jeśli będziecie w Bari albo w okolicach, to tam absolutnie, znaczy tu, bo tu jesteśmy, absolutnie trzeba się wybrać i to jest po prostu, znaczy no zdjęcia tu się robią po prostu same, tak bym to powiedział. Także powinienem coś powiedzieć na koniec odcinka, bo potem będę siedział w premierce.
Zapraszamy do Italii.
Zapraszamy do Italii, subujcie nasz kanał.
A jaka jest?
Ciągle nie wiadomo, czy można ludziom robić zdjęcia, czy nie.
Nie, tu już będzie osobna...
Ale oni chcą, żeby im robić zdjęcia.
Tak.
Tutaj nie ma tego dylematu.
Tutaj chcą. Ale to już wracamy do tematu, który dawno jest wyczerpany, więc kochani,
Ja myślałem, że to jest temat odcinka.
no, do zobaczenia.
Mam mieszane uczucia przed zjedzeniem tego.
Czego? Co nie chcesz?
Mule spoko, nie mam problemu.
Ej.